Witajcie kochani w kolejnym filmie i mój dzisiejszy nieogar fryzurowy sponsoruje test na żywo, zapowiadany test na żywo lokówki Cerawand, którą wam pokazywałam w moim ostatnim haulu i stwierdziłam, że to jest idealna okazja, żeby właśnie wam pokazać, jak to działa, żeby nie było, że tylko tak gadam, a tak naprawdę nic z tego nie ma. Po prostu musicie to zobaczyć, bo to jest coś nie do opisania. Tak więc, tak jak wam już mówiłam w haulu, jedyną wadą tej lokówki jest to, że nie posiadamy do niej żadnej rękawicy takiej, która będzie nas chroniła przed oparzeniem. No ale to jak może nie jesteście takimi sierotami jak ja, to będzie wam łatwiej. Natomiast na pewno zaletą jest to, że kabel jest obrotowy, że jest długi, więc nic nam się nie stanie. I też ona bardzo, bardzo szybko się nagrzewa. Tak więc ja ją sobie już podepnę, nastawię sobie odpowiednią temperaturkę. Zaraz wam zresztą powiem jaką. Ma tutaj taki fajny przycisk, którym ją uruchamiamy i ją można nastawić albo na, można ją nastawić na 180 stopni, jest ustawiona automatycznie, ale maksymalnie można ją nastawić na 210, także to jest też spoko i ona bardzo, bardzo szybko się nagrzewa, tu ma taką stopkę, tak więc ja ją sobie postawię na moim stoliku. Poczekamy, aż się nagrzeje, a w międzyczasie przygotujemy sobie włosy do kręcenia chyba. Mam nadzieję, że mi się to uda. Zrobiłam sobie samuraja. Teraz możemy przejść do kręcenia włosów, tylko sobie to pudełko odstawię, bo nie jest to najwygodniejsze. I pokażę Wam, jak pięknie właśnie ta lokówka kręci włosy. Nie będę może kręciła całych włosów na wizji, bo to nie ma sensu, ale Wam pokażę, jak ona się przecudownie sprawdza i jak pięknie te włosy właśnie kręci. Tylko jeszcze muszę uważać, żeby się nie poparzyć, bo to jest niesamowicie proste, szczególnie z moimi zdolnościami manualnymi. Także wiecie. I nam uciekł, ale zobaczcie, zobaczcie, patrzcie na to. Po pierwsze, moje włosy się nigdy prawie tak nie kręcą, a po drugie, ten lok, on się poluzuje, owszem, ale on będzie się pięknie trzymał przez bardzo, bardzo długi czas. Także wiecie, ja nie jestem masterem w kręceniu włosów, w ogóle nie jestem masterem fryzurowym, ale to myślę, że sporo osób tak ma, dlatego jeżeli ja jestem w stanie sobie tą lokówką nakręcić włosy tak, żeby jakiś fajny efekt uzyskać i może się nie poparzyć, to znaczy, że naprawdę jest spoko. O, już mi się tutaj trochę wypadło mi z ręki, ale widzicie, że trzymałam króciutko i jaki jest piękny lok. Coś niesamowitego, tak więc ja sobie nakręcę całe włosy, nie będę was tutaj zanudzać moim gadaniem bezsensownym. Pokażę wam się w całych włosach nakręconych właśnie na tę lokówkę.
A potem już kolejne części będziemy nagrywać jakby następnego dnia i potem jeszcze dnia trzeciego, jeżeli się uda. No i to są już moje właśnie pokręcone włosy. Jak widzicie, te loki są jeszcze takie dosyć zwarte, ale no, <laughs> powiem wam szczerze, że mało którym sprzętem jestem w stanie sobie tak pokręcić włosy, jak właśnie tą lokówką. Oczywiście poparzyłam się niemiłosiernie, bo jestem sierotą, ale to już pominiemy. Troszeczkę spsikałam je lakierem, ale tak bardzo delikatnie. Cały czas rozdzielam je palcami, żeby to wyglądało bardziej naturalnie i one też na pewno się bardziej poluzują jeszcze w ciągu dnia. Plan jest taki, że pokażę się Wam wieczorem, jak już będzie późno. Zobaczycie, jak one wyglądają po całym dniu albo po kilku godzinach. I też na pewno jutro zrobię Wam jeszcze update, żeby Wam pokazać właśnie, jak loki wyglądają na następny dzień, gdzie ponownie zaznaczę, moje włosy, jeżeli chodzi o loki, nie trzymają się zwykle dłużej niż 2-3 godziny. Tak więc jeżeli ja już Wam chcę siebie pokazać jutro, to znaczy, że jest naprawdę, naprawdę dobrze. Także czekajcie na update, dajcie znać, jak Wam się takie loki podobają. Zastanawiam się teraz, czy jeszcze sobie nie zamówić tej drugiej wielkości, w sensie większej tej lokówki, bo nawet te loczki tutaj wychodzą przy tej średniej takie dosyć drobniutkie na końcach, jak widzicie, a może przy tamtej jakieś lepsze, takie bardziej fale można uzyskać. Dobra, dosyć tego gadania. Zrobię Wam update za jakiś czas i zobaczymy, jak te loki będą wyglądać. Witajcie, kochani, po 5 godzinach, 5 godzinach od zrobienia tych loków. Dla niektórych z Was może to nie być jakiś mega wyczyn, ale dla mnie taki stan włosów po 5 godzinach to jest rzecz wręcz prawie że niemożliwa. To ja mam je oczywiście rozczochrane i tak dalej, bo specjalnie już potem nic z nimi nie robiłam, tylko one fruwają mi tak jak sobie fruwają, ja tam różne rzeczy po drodze robiłam w tym czasie. Makijaż już mi się tak trochę rozczapirzył i w ogóle, ale no musicie sami przyznać, że jak po 5 godzinach to naprawdę loki się trzymają i nie ma tutaj ani za dużo lakieru, ani jakichś tam nie wiadomo jakich rzeczy. Starałam się, żeby to było tak w miarę, te warunki były takie w miarę, nie wiem jak to powiedzieć, naturalne. <laughs> Także no, to jest dzisiejsze podsumowanie. Natomiast ja Wam się pokażę jeszcze jutro, żebyście zobaczyli, jak wyglądają te loki na drugi dzień i może jeszcze następnego dnia, ale tego nie jestem pewna. Na pewno jeszcze pokażę się jutro, jak na razie stan na dzisiaj po kilku godzinach jest właśnie taki, czyli jak dla mnie łapeczka w górę. Przyszła pora na drugą część naszego testu lokówki. Jak widzicie, dzisiaj mam już proste włosy, dlatego że dogrywam ten kawałek no w zasadzie prawie tydzień po tym, jak rozpoczęłam test. Natomiast przygotowałam Wam dwa klipy. Pierwszy klip to są włosy, które miałam na drugi dzień, czyli te tak zwane dwudniowe loki.
Ujęcie może nie być do końca jakoś takie super, hiper rewelacyjne, <laughs> dlatego że było nagrywane już bardzo późno, ale jednakże widać, że te włosy są w jakimś tam w miarę dobrym stanie i wydaje mi się, że te loki naprawdę wyglądają nieźle, a już uwierzcie mi, że tak jak podkreślałam wielokrotnie podczas tego filmu, jak na moje włosy to jest nawet stan rewelacyjny. Nie spodziewałam się, że będę nosiła te włosy aż 3 dni, ale udało mi się też nagrać coś dla Was i trzeciego dnia właśnie noszenia tych loków. No i okazało się, że oczywiście tam część włosów już była taka, żeby nie powiedzieć prosta, ale na pewno prostawa. Natomiast w dalszym ciągu były takie partie, które były dosyć mocno zakręcone. No i tutaj właśnie potwierdza nam się fakt, wszystko to, o czym Wam mówiłam, zarówno w haulu, jak i właśnie cały czas podczas tego testu, ta lokówka jest po prostu najlepsza. Jeżeli macie lub kiedykolwiek miałyście problem z tym, żeby włosy Wam się utrzymały, a uwierzcie mi, że w moim przypadku zawsze tak było. Ja praktycznie nigdy nie zdarzało się, żebym miała loki aż tak długo jak przy tej lokówce, więc koniecznie musicie ją obczaić. Jeżeli oczywiście lubicie nosić loki, bo nie wszyscy lubią. Niektórzy stwierdzają, że skoro się nie da, to nie. Natomiast ja zawsze mi się taki look właśnie z tymi zakręconymi włosami podobał, a nigdy nie mogłam sobie na niego pozwolić na dłużej i zwykle to wiązało się tylko z długotrwałym kręceniem włosów, które potem proste jak druty lądowały. Także jeżeli Wam się podobał dzisiejszy test, który trwał tak troszeczkę długo i był nagrywany na raty, to oczywiście łapki w górę na zachętę. Zachęcam Was też do odwiedzania wszystkich linków, które znajdziecie na dole, tam są wszystkie moje portale społecznościowe. Of course, no i też link do samej lokówki, bo jak żeby inaczej. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, to oczywiście będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał, a dzisiaj się już z Wami żegnam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!